Ja już w tej chwili mogę coś tam podpunktować, tak? Tak. Tylko zapowiedź powinna być już. Tak. Nie zapowiedź, tylko ksiądz stanął.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy 18. Konferencję Międzynarodową o znanym temacie. Cieszę się, że to już 18, dlatego że świadczy to o pewnej dojrzałości. Mamy nadzieję, że będziemy jeszcze wzrastać. Serdecznie wszystkich tak licznie zgromadzonych witam i od razu proszę o wypowiedź pana Janusza Lewandowskiego, posła do Parlamentu Europejskiego, współprzewodniczącego polskiej delegacji do PSL i PEP, byłego komisarza budżetu i programowania.
Eminencje, Szanowni Państwo, od wielu lat wspomniał biskup Pieronek, że to już jest pełnoletnia konferencja. O tej samej porze roku my z Parlamentu Europejskiego, z Brukseli czy Strasburga ruszamy w kierunku Krakowa, w kierunku biskupa Pieronka. I to już jest taka tradycja, ale zmienne są okoliczności tej naszej rozmowy o perspektywach Unii Europejskiej, o roli Kościoła katolickiego w tworzeniu integracji europejskiej. Zmienne są niepokoje i źródła nadziei. Dziś z niepokojem patrzymy na Włochy i muszę poprzez właśnie sytuację we Włoszech usprawiedliwić nieobecność prezydenta Parlamentu Europejskiego Antonio Tajaniego. Został zatrzymany w Rzymie, ale to właśnie ten niepokój o Włochy dzisiaj dominuje, choć muszę przyznać, że również problemy praworządności w kilku krajach są istotne na agendzie różnych instytucji Unii Europejskiej. Jaka ta Unia w rzeczywistości jest i jakie ma perspektywy, o tym dowiemy się w roku 2019. Powiedzą nam o tym wyborcy w wyborach europejskich, przy urnie, przez udział albo odmowę udziału, przez głos zaufania albo wotum nieufności. 9 miesięcy do tej, niespełna 9 miesięcy do tej godziny prawdy i można jeszcze wiele zrobić Było więcej zaufania, a mniej nieufności. Wiemy, czego Europejczycy nie lubią. Nie lubią natrętnych regulacji, które pouczają ich, jak mają żyć. Wtrącają się w życie codzienne Europejczyków. Ale ta batalia o europejskie dusze rozegra się na arenie szeroko pojętego bezpieczeństwa. To jest dzisiaj największy deficyt Unii Europejskiej. Od kulturowego bardziej może niż socjalnego po cyberbezpieczeństwo. I to jest największy deficyt dzisiejszej Unii Europejskiej, obrona europejskiego modelu życia, European Way of Life. Podzielę się jedną informacją czy wspomnieniem z czasu, kiedy byłem komisarzem i właściwie na tym zakończę swoje zaproszenie do debaty. Otóż wtedy wybuchła tak zwana wiosna arabska. Zaczęło się w 2011 na początku Tunezja, później rozlało na inne kraje. Ci młodzi ludzie po drugiej stronie Morza Śródziemnego skrzykiwali się w mediach społecznościowych i dlatego mogliśmy codziennie właściwie podglądać ich sposób rozmowy i ich wyobrażenia o dobrym życiu. I okazało się w Brukseli, że te dobre życie to nie jest ich własny kraj oczywiście, to nie jest Arabia Saudyjska, to nie jest American Way of Life, to jest Europa. Dobre życie to jest Europa. Ale problem polega na tym, że oni chcą brać te dobre życie, nie respektując zasad i wartości, które sprawiły, że te dobre życie jest możliwe. Niestety muszę powiedzieć, że o to również oskarżane są niektóre młode kraje, członkowie Unii Europejskiej. Ale Europa to jest kontynent większy niż geografia. To jest kontynent z duszą, bo ja nie wiem, jakie może być spoiwo mieszkańców na przykład Japonii czy mieszkańców Iranu, tego samego kontynentu azjatyckiego, ale wiem na pewno, że zarówno w Portugalii, jak i na Litwie, czy w Irlandii albo na Malcie, wszyscy mogą się przyznać do wspólnego dziedzictwa Greków, Rzymian, przede wszystkim chrześcijaństwa, renesansu, oświecenia i lekcji wojen i totalitaryzmów XX wieku. To jest to spoiwo, dzięki któremu Europa bez granic stała się możliwa i tego będziemy bronić, o tym będziemy rozmawiać. Jeszcze raz chciałbym usprawiedliwić nieobecność prezydenta Tajaniego, ale przesłał nam swój wideo message, swoje przesłanie wideo i mam nadzieję, że pojawi się za rok, kiedy już nie będziemy z taką troską patrzyli na rozwój sytuacji w jego rodzinnym kraju. Zapraszam do rozmowy.
Dziękuję bardzo. Zapraszam pana posła Andrzeja Grzyba, współprzewodniczącego polskiej delegacji do OPSL IP.
Ekscelencje, Szanowni Państwo, zawsze z niekłamanym przeżyciem przyjeżdżam do Krakowa, żeby po raz kolejny uczestniczyć nie tylko w otwarciu, ale w przebiegu całej konferencji, tym razem już 18, jak ksiądz biskup Pieronek powiedział, dojrzałej konferencji, ale która jest jednocześnie jest pełna wigoru, bo 18 lat to akurat tyle, żeby wchodzić w pełną dorosłość. Z tą nadzieją, że będzie można kontynuować tę rozmowę. Kiedy w ubiegłym roku rozmawialiśmy w tej samej sali na temat problemów, które wtedy przeżywaliśmy, to wydawało się, że niektóre są nieprzekraczalne. I tutaj z pewnym optymizmem można powiedzieć, że niektóre problemy udało się przekroczyć, choć nie w pełni. Takim przykładem jest ostatnie referendum chociażby w Macedonii. Co prawda nie rozstrzygające, ale jednak mówiące o tym, że da się znaleźć w tych bardzo trudnych sprawach również pewne rozsądne rozwiązanie. Czy ono będzie zaakceptowane? To jest pytanie, ale przecież z nadzieją patrzymy jako Unia Europejska, jako kraje członkowskie na możliwość stabilizacji członkostwa państw członkowskich jako państw członkowskich krajów Bałkanów Zachodnich. Z drugiej strony też <clears throat> po turbulencjach, które miały miejsce w strefie euro, widzimy, że nawet w bardzo trudnych sytuacjach część krajów członkowskich w sposób znakomity poradziła sobie z tymi kłopotami po roku 2008, a inne, nawet z tak wielkimi problemami jak Grecja, co słyszeliśmy ostatnio w wystąpieniu w parlamencie obecnego premiera Grecji, wskazują na to, że i również mimo ogromnych trudności, mimo kosztów, że również społeczeństwo greckie w jakiś sposób sobie z tym radzi, że próbuje rozwiązać te trudne problemy. I wydaje mi się, że <clears throat> również trzecia dobra informacja to jest informacja o tym, że jest możliwe poszerzenie strefy Schengen o Rumunię i Bułgarię, niezależnie od wszystkich ocen, które temu towarzyszą, że te dwa kraje staną się krajami członkowskimi strefy Schengen. Przecież to było jedno z największych marzeń, aby znikły granice. Być może już po wielu latach członkostwa trochę tego nie doceniamy, uznajemy to za rzecz i okoliczność, która jest stała. Dla wielu młodych ludzi w świadomości utrwalone jest, że to jest konstans, ale tak naprawdę to przecież ciągle musimy dbać o to, aby te osiągnięcia, które zostały osiągnięte dzięki tej idei zapoczątkowanej przez <clears throat> Schumana i ojców Europy, żeby one mogły funkcjonować. I ciągle musimy przypominać, że ten projekt powojennego Podziału Europy, tego przełamania, które nastąpiło w wyniku II wojny światowej, że wszystko to dzieje się dzięki właśnie tej idei ojców założycieli, którzy oparli tę przyszłość Europy o chrześcijańskie podstawy, o chrześcijańskie korzenie. Stąd też tytuł tej konferencji i myślę, że trwałość debaty, którą tutaj w Krakowie wtedy 18 lat temu rozpoczęliśmy, a dzisiaj kontynuujemy. Chciałbym wszystkim uczestnikom życzyć w imieniu naszej delegacji, w imieniu również tej części Polskiego Stronnictwa Ludowego delegacji, aby to były owocne, dobre obrady. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję bardzo i zapraszam pana profesora doktora Thomasa Sternberga, członka zarządu Fundacji Konrada Adenauera, prezydenta Komitetu Centralnego Katolików Niemieckich. Bardzo proszę.
Exzellenzen, Magnifizenz, meine Damen und Herren Abgeordnete, meine Damen und Herren. Es ist mir eine große Ehre und eine Freude, Sie hier im Namen der Konrad-Adenauer-Stiftung begrüßen zu dürfen, bei der sich die Kooperation in dieser wichtigen europapolitischen Tagung nun schon zum 18. Mal bewährt. Vielen Dank allen Organisatoren für die Ausrichtung dieser Tagung. Meine Damen und Herren, der Prozess der europäischen Integration und die Rolle der katholischen Kirche darin, das bleibt hochaktuell. Vorgestern haben wir in Deutschland am 3. Oktober unseren Nationalfeiertag gefeiert, den Tag der deutschen Einheit. Vor 28 Jahren reihten sich 5 neue Länder in den Bund der 11 alten Länder ein. Es war eine Revolution der Kerzen, die einzige, die in Deutschland Erfolg gehabt hat. Wir werden nie vergessen den Anteil des polnischen Volkes daran. Der Kampf von Solidarność in den 80er Jahren, so schwer er war, und nicht zuletzt der Anteil eines großen katholischen Heiligen, Johannes Paul II., der hier 1979 in Polen aufrief, keine Angst zu haben und dazu aufrief, auf den Heiligen Geist zu vertrauen. Meine Damen und Herren, die Liebe zur Heimat hat uns in Deutschland wieder vereinigt. Die Liebe zur Heimat hat hier ein freies Polen geschaffen.
Aber leider wird in den Ländern Europas immer häufiger die Liebe zur Heimat und zur Nation mit Nationalismus verwechselt. Und dieses Gift des Nationalismus, im 19. Jahrhundert entstanden, durchtränkt immer häufiger Parlamente in unserem Europa und bedroht uns zutiefst. Die Demokratie ist eine Staatsform, die sich selbst zerstören kann. Aber die Demokratie ist auch eine Staatsform, bei der die Bürger selber den Widerstand dazu leisten müssen. Europa bauen, das ist nichts, was neben der Liebe zur Heimat steht. Es ist die konsequente Weiterung der Liebe zur Heimat, zur Nation und zu der Einheit in Europa. Wir vertrauen dabei darauf, dass Europa eine Zukunft hat, trotz aller Probleme. Auch ich war im letzten Jahr bei dieser Konferenz und da waren die Wolken noch viel dunkler, als sie zurzeit sind. Und die Rolle der katholischen Kirche dabei ist sehr groß. Wahrscheinlich sind die katholischen Männer und Frauen in Europa die größte soziologisch beschreibbare Gruppe von allen. Aber kennen wir uns eigentlich gut genug untereinander? Wie viel Austausch haben wir untereinander? Da liegt eines der großen Chancen und Probleme der europäischen Einigung. Katholische Männer und Frauen können durch ihre Zusammenarbeit, durch ihren Zusammenhalt dieses Europa mitbauen. Vor 60 Jahren traten die römischen Verträge in Kraft, am 1. Januar 1958. Und drei Katholiken waren daran ganz wesentlich beteiligt. Robert Schuman, Konrad Adenauer und Alcide de Gasperi. Aber dieses Europa war und ist kein westeuropäisches Projekt. Es ist ein Projekt, in das die mittel- und osteuropäischen Länder immer einbezogen waren. Schon wenige Jahre nach den römischen Verträgen trat Kardinal Kominek auf und schrieb jenen berühmten Brief an die deutschen Bischöfe: Wir vergeben und bitten um Vergebung. Das war der Auftakt der deutsch-polnischen Aussöhnung. Und auch dieser Kardinal Kominek ist einer der Gründerväter Europas. Und insofern freue ich mich, dass wir hier in einem Austausch sind über ein Europa, das eine Hoffnung bleibt und immer weiter stabilisiert wird. Begegnung, Austausch und Dialog, das sind die Grundlagen dafür, dass es positiv weitergeht. Ein Dialog wie auch diese Tagung hier. Ich wünsche Ihnen und dieser Tagung alles Gute. Vielen Dank.
Również dziękuję bardzo i zapraszam pana marszałka województwa małopolskiego Jacka Krupę.
Szanowni Państwo, czcigodni goście, uczestnicy tej niezwykle ważnej konferencji. Jako marszałek województwa małopolskiego witam Was serdecznie w Krakowie, w Małopolsce w imieniu wszystkich mieszkańców naszego regionu, a jest ich niemało, bo prawie 3 400 000. Ta konferencja jest niezwykle ważnym wydarzeniem, ponieważ wpisuje się w bardzo istotny dialog o nie tylko przyszłości, ale i teraźniejszości Europy. Dialog, który, jak już wcześniej podkreślano, ma charakter otwarty. Wygłaszane tutaj opinie miały i będą mieć charakter przejrzysty i prawdziwy. W Europie mamy wiele problemów. Mamy do czynienia z nacjonalizmem, ksenofobią, z Brexitem, problemami związanymi z bezpieczeństwem, ale zaczynamy mieć od pewnego czasu z nowym zjawiskiem, przynajmniej w Polsce. Ja to zjawisko nazywam terroryzmem intelektualnym. Wmawia się nam, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Wmawia się nam, że Europa to jest jakaś wyimaginowana wspólnota. Oczywiście wszyscy na tej sali wiemy, jak daleko takie opinie odbiegają od prawdy. Ja jako samorządowiec mogę podać na to mnóstwo przykładów, ale z racji pełnionej funkcji najczęściej biorę udział w dyskusjach dotyczących przyszłości Europy, ale w tym wymiarze regionalnym, polityki spójności. I przytaczam ten przykład i dzisiaj też przytoczę na istnienie ważnych, wiążących nas wartości w obszarze Europy regionów. Otóż tocząc dyskusję na temat polityki spójności, na temat, szukając odpowiedzi na pytanie, czy centralizacja, czy decentralizacja budżetu Unii Europejskiej, z wielką satysfakcją ja i moi koledzy z Polski mieliśmy okazję doświadczyć takiej znakomitej postawy naszych kolegów z całej Europy i to z tej Europy przede wszystkim, która Z tych regionów, które rzeczywiście są dużo bardziej w rozwoju takim infrastrukturalnym, czasami cywilizacyjnym również, niż my, od tych najbogatszych regionów. To one zabierały i zabierają od początku w tej debacie o przyszłości polityki spójności najmocniejszy głos. To one najmocniej upierają się przy tym, ażeby politykę spójności kontynuować. To jest dowód na to, że łączy nas wiele wartości, że jesteśmy wspólną rodziną, której zależy na wspólnym dobrobycie, również na wspólnych wartościach. Drodzy Państwo, najbardziej znany Małopolanin Jan Paweł II, święty, podkreślał wielokrotnie, że Polska potrzebuje Europy tak bardzo, jak Europa potrzebuje Polski. Te słowa są ciągle aktualne i te słowa są od lat przecież kanwą, bazą również dla tej konferencji. Cieszę się, że możemy tutaj z Krakowa, z Małopolski dać wspólny, czytelny, jasny, przejrzysty przekaz, że Europa to wspólnota, że Europa to rodzina. Życzę Państwu i sobie, ażeby 18. Międzynarodowa Konferencja z udziałem tak wielu znakomitych gości była ważnym i elementem i wzbogaciła ten tak bardzo istotny dialog o przyszłości Europy. Życzę Państwu również takiej radości intelektualnej stoczonej debaty, bo przecież to jest też dla nas ważne. Zapraszam do rozmów o Polsce i Europie. Zapraszam również Państwa do zwiedzania Krakowa, do zwiedzania Małopolski, bo jest to piękny, cudowny region. W chwili wolnego czasu mamy wspaniałą pogodę. Trzeba z tego też skorzystać. Bardzo dziękuję.
Dziękując, chciałbym dodać, że pan marszałek zaprasza uczestników dzisiejszej konferencji na kolację o godzinie 20. Dziękuję bardzo. Ostatnie przemówienie na otwarcie i powitanie. Proszę biskupa Reimansa Nordila, przewodniczącego Komisji COMECE dla spraw współpracy międzynarodowej Unii Europejskiej, biskupa diecezji wyjkowskiej. Proszę uprzejmie.
Dear organizers and participants of this conference, conveying the cordial greetings of His Excellency Monsignor Jean-Claude Hollerich, President of the Commission of the Bishops' Conferences of the European Union, and of my fellow bishops delegated to COMECE, please allow me to express a special thanks to the organizing committee chaired by His Excellency Tadeusz Pieronek for the long-standing and fruitful cooperation. On behalf of the Bishops' Conferences of all the member states of European Union, COMECE is strongly committed to accompanying and constructively contributing to the further development of the European Peace Project by engaging in a meaningful, open and transparent dialogue with the European institutions. It was exactly 1 year ago that COMECE, in cooperation with the Holy See, organized a large dialogue meeting in the Vatican under the theme Rethinking Europe. About 350 representatives of the ecclesial, political, academic, and civil society sectors came together to jointly reflect on the fundamental challenges faced by the European project and on the way forward. Today, 12 months later, not much has changed, and Europe is still facing a number of persisting challenges. The process of separation and redefining the relationship with the United Kingdom seems to be more difficult than expected. Moreover, many European citizens, especially many young people, have the feeling of being socio-economically excluded and left behind. Changes in our way of life attributable to environmental degradation, changes in our cultural self-understanding, not least through an increased mobility and pluralization of our societies, have left people with fears and uncertainties, as well as with expectations and hopes. The failure to adequately respond to these challenges has led to a decrease of trust in traditional political actors and institutions, while populist and Eurosceptic attitudes have been gaining on strength, which is particularly worrying sign with the European elections on the horizon. The message spread by the Catholic Church is, however, one of hope and of a confident look into the future. And thus also the current challenges might be transformed into opportunities. Indeed, the present situation offers an invitation to rethink Europe, to foster our common European foundation of values, and principles, but also to take courageous decisions for its future development. In his guidance conference at the last year COMECE meeting in the Vatican, Pope Francis highlighted that in order to address these questions, in the first place, it needs to be recalled that Europe is not a mass of statistics or institutions, but it is made up of people. Therefore, when debating the perspectives for the further development of the European Union, a crucial element is to reflect on how Europe could rediscover its focus on the person and on the community. How to shape economic and financial policies so that they can be at the service of the citizens, families, and especially the marginalized and the poor. How to live together and to respect the interests of big and small countries in the European Union. How to ensure security and defend ourselves without undermining the rule of law and fundamental freedoms. How to present and defend Christian values in secularized society. These questions certainly require complex and comprehensive answers. It's our hope that the panels today and tomorrow will offer the opportunity to discuss some of them. Thank you for invitation to be together during these discussions.
Dziękuję bardzo wszystkim dotychczasowym mówcom. Zamykamy pierwszą część naszego spotkania, powitania i otwarcie konferencji. Wiemy już, że niestety pan przewodniczący Parlamentu Europejskiego nie będzie z nami, ale pani Angelika Chomicka, członek gabinetu przewodniczącego Parlamentu Antonio Tajaniego, przyniosła nam nagranie, które zachęcam, żebyśmy obejrzeli z uwagą. Dziękuję bardzo.
Your Excellencies, dear friends, my drodzy, today's conference has a long and important history. Since 2001, you every year